Witajcie, widzowie, jestem Axal. Otóż kolejny odcinek po wielkiej przerwie z Pokemon Sapphire Randomizer Nuzlocke. Przechodzimy do Team Recapu. Przepraszam, o teraz. Dimitri Metang z takimi oto ruchami. 007 Magneton z takimi oto ruchami. Bladeusz Magby z takimi. Sormentine oczywiście piękny Modest. Werka Dustox z takimi oto ruchami i nowa członkini teamu Sveltia Skryplum, nie wiem czy tej nazwy, cholera, z takimi oto ruchami. Oczywiście wiadomo, idziemy teraz na górę. Przepraszam, tyle mnie nie było, ale się uczyłem, bo nie chciałem pisać egzaminów w sierpniu. <laughs> Mogę wyjść, dziękuję. Okej, tak. Więc mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli czy coś. O, widzę, że pierwszy przeciwnik już. Nie przeczytałem to teraz. Rajku. Może być. Oj, oj, oj. Dobra, trzeba wyleczyć go trochę. Wiecie co? Zmienię sobie. Znaczy jagódki, jagódki. Poison jest. Teraz możemy wejść. No tam jest Pokeball, z tego co pamiętam. A nie ma go jeszcze chyba tu. Powiem wam, grałem w Emeraldy, grałem w inne takie. W Ruby, o właśnie. Zgubię. Czy Bubble będzie lepszy, czy Bubble Beam jednak? Seviper to był ten trujący. Umbreon. O, jaki piękny damage. Cubone zostajemy. Masquerain. To jest robaczo latający, więc... O. Thunder Shock szybki.
Błagam, nie miej elektrycznych Pokemonów, bo nie chce mi się zmieniać już. Od razu na początku gry. Cacturne. No to Bladeusz szybko. Fire Punch. Uuu, Swampert, będzie ciężko. I tak, szybki Sleep Powder. Leech Seed. I Tackle. Poison Powder. Dobra. Grimer. No to Dustox. Werka niech dojdzie, Boże, zapominam się. Psybeam szybki. Jednak nie taki szybki. Dobra, udało się. Meteorite zabrany. No chyba schodzimy. O, tu możemy coś złapać, fajnie. Sfila. A ja boli nie kupię moja. Teraz takie. O, jeśli ktoś oglądał tą serię z Fire Redów, wiedzą, jak go kojarzą. Tylko nie wiem, czy dobrze pamiętam. O. Ej, potem na gościa, nie chciałem. Dobra, szybki bubble. A to da. Zapomniałem, że Dunsparce'y to jony mają. Szybki Thunder. Droga 112. Tu łapaliśmy Pokemony oczywiście. Wiecie co? Na tym odcinku przejdziemy Gyma, bo ja, no wiadomo, nie mam czasu, bo szkoła jest, takie rzeczy, pewnie też nie chcecie siedzieć za długo przy tym odcinku. Więc dziękuję za obejrzenie. Cześć.